Cześć, witajcie! Jesteśmy dzisiaj w Dolince Podskalańskiej, czyli najbardziej na wschód i najmniejszej z dolinek podkrakowskich. Jak będzie? Zaraz zobaczymy. Dzisiaj pierwszy raz testujemy nosidełko dla Dzidziusia. Dzidziusiowi się widać podoba, bo wszystko widzi fajnie, jest miękko. Natomiast zobaczymy, jak będzie dalej. Sama dolinka jest jedną z najmniejszych dolinek, jak nie najmniejszą w tym obszarze dolinek podkrakowskich. Natomiast jest bardzo ciekawa, zważywszy na to, że są tutaj jaskinie i nawet na samym początku dolinki mijaliśmy taki wylot jednej z jaskiń. Można spotkać takich wylotów tutaj kilka, one mają swoje nazwy. Można też je szukać. Może to być jeden z tych ciekawszych etapów podróży w szukaniu wlotów jaskiń. Z pewnością jest ciekawie. Dnem doliny natomiast płynie rzeczka, malutka, niewielka, ale jednak zawsze jest to urokliwe, gdy taka rzeczka naszym szlakiem wzdłuż szlaku, idąc lasem, płynie.
Tu mamy kulę tłuszczową, taką do włożenia do jakiejś dziupli albo zapadliny, na przykład dzięcioły mogą z tego korzystać. Nie wszystko lubią, te kule nie są idealne, można samemu zrobić trochę lepsze, ale mimo wszystko jedzonko będzie.
Zaczynała się zima, nakupowałem dużo pokarmów dla ptaków i teraz no nie ma śniegu, ale karma zalega, żeby się nie zepsuła. To mimo wszystko pojechaliśmy ją powiesić tutaj. Jakieś zięby, sikory będą ją jadły, nie?
Tu mamy kulkę tłuszczową, taką trochę inną, bo w opakowaniu, więc trzeba sobie do tego dorobić sznureczek, znaleźć jakiś solidny, solidną gałąź i na tej gałęzi powiesić. One sobie tu przylecą, to zdziobią. Wiemy, że dziobią, bo czasami sprawdzamy nasze kule tłuszczowe, które zostawiliśmy i są podziobane.
Teraz musimy przejść rzekę.
Tutaj największy problem jest z parkowaniem, więc jeżeli będziecie jechać, no to trzeba gdzieś stanąć troszeczkę wcześniej, nawet kilometr wcześniej, zanim wejdziemy do dolinki, ponieważ przy samej dolince no wszędzie są plakietki, teren prywatny, zakaz postoju, nie ma nawet kawałka pobocza, żeby się zatrzymać. No, nam się udało w taki sposób troszeczkę kontrowersyjny stanąć, ale mimo wszystko lepiej jest zatrzymać się gdzieś wcześniej tam, żeby nikt nie miał pretensji do nas, że stoimy gdzieś nielegalnie. Halo?
Halo! Pamiętajcie o dobrych butach.
Doszliśmy do końca dolinki, no jest to niecały kilometr, albo może kilometr, więc nie, trasa nie jest długa, ale jest bardzo różnorodna. Na początku są skały, później jest zasadniczo las i takie niewielkie jary, wąwozy, rzeczka. Teraz jesteśmy przy polu i zaraz będziemy wracać. Jak się podobało, córeczko? <laughs> Chyba fajnie. Stąd mamy piękny widok zarówno na Kraków, jak i na Beskidy. Podeszliśmy jeszcze troszeczkę, by zobaczyć ten lepszy widok. No i widzimy tutaj na przykład samoloty podchodzące do lądowania na lotnisku w Balice, ale te góry naprawdę stąd wyglądają cudownie. Trafiliśmy w lesie na paśnik. Jest pusty, bo nie ma śniegu, ale tam kostka soli jest obok. Ta dolinka jest z pewnością jedną z piękniejszych dolinek, w których byliśmy i do niewątpliwych zalet właśnie należy ta różnorodność terenu. Z jednej strony wąwóz, skały, rzeczka, ale z drugiej strony wiele rozmaitych tras między lasem, dlatego też polecamy. Do minusów należy brak parkingu, ale mamy nadzieję, że gmina zadba o to, by w przyszłości powstało tutaj miejsce, by można było się zatrzymać. Tymczasem trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!